Jestem zaangażowany w to przedsięwzięcie od lekko licząc dziesięciu lat. Zmieniał się ten konkurs wraz z, z oczekiwaniami i ekip startujących, ale też z warunkami, że tak powiem, regulaminowymi, które może nie narzucało nam Światowe Stowarzyszenie Szefów Kuchni, ale pod jego auspicjami ten konkurs się odbywa, więc chcemy być na bieżąco, chcemy mieć regulamin na najwyższym poziomie, więc zmieniamy go do oczekiwań Światowego Stowarzyszenia, ale też jesteśmy otwarci na sugestie naszych zawodników. Sami sporo jeździmy po świecie, startujemy w konkursach, jak Puchar Świata w Luksemburgu, czy Olimpiada Kulinarna w Erfurcie, tak? Osiągamy tam sukcesy i te sukcesy, nasza wiedza przekłada się właśnie na ten konkurs. To jest nasza rola ambasadorów, wspomagać go, być otwartym na sugestie, wprowadzać nowe zmiany i mamy nadzieję, że te zmiany są dobrze postrzegane przez środowisko, przez ekipy startujące, no i przez całą gastronomię. W tym roku każda ekipa gotuje jednego dnia cały set. Mamy pięć godzin na wyprodukowanie przystawki, dania głównego i deseru. I to jest e, najważniejsza zmiana. Jeszcze w poprzednich latach, w roku ubiegłym, gotowano dwa dni, czyli przystawka i, i deser w jedne, jednego dnia i danie główne dnia następnego. Teraz doszliśmy do wniosku, że jeden dzień i zwiększenie limitu czasowego będzie lepszą opcją. I tak to właśnie się odbywa w tym roku. No, zmieniały się przepisy, zmieniało się podejście. Podejście było różne. Było, były dziesiątki pytań, dziesiątki analiz, burza mózgów w kapitule Kulinarnego Pucharu Polski, tak. Również nie przeszło to, że tak powiem, samo z siebie, bez echa. E, ścierały się różne fronty, czy to jest lepsze, czy to jest gorsze. E, w końcu osiągnęliśmy jakiś konsensus i zawsze staramy się wybrać opcję naszym zdaniem najlepszą. Jak ona, że tak powiem, w życiu się sprawdzi, to pokazuje dopiero następny konkurs. Zbieramy tak zwany feedback od zawodników, analizujemy go, co jeszcze można poprawić tak naprawdę, tak? Żeby był ten konkurs jeszcze lepszy, jeszcze sprawniej przebiegało wszystko, żeby było więcej gości obserwujących, żeby sami zawodnicy lepiej się czuli, żeby dania były smaczniejsze. Na to wielkiego wpływu nie mamy, ale również sugerujemy, co zrobić. Także rodzi się to w bólach, ale idziemy cały czas do przodu. Moim zdaniem to jest konkurs bardzo ważny, najważniejszy. W ogóle droga do Kulinarnego Pucharu Polski jest, nie jest usiana różami, jest, jest trudna. Mamy w tym momencie dziesięć konkursów nominowanych, zależy dziewięć lub dziesięć, to się zmienia. I każdy kucharz, każdy szef kuchni, który ma chęć sprawdzenia się, wystartowania w Kulinarnym Pucharze Polski, musi któryś z tych konkursów po prostu wygrać, tak? Dopiero wygrana któregoś konkursu nominowanego daje mu prawo startu w Kulinarnym Pucharze Polski. No jest to niesamowity prestiż, jest to stres, nerwy, długie tygodnie, miesiące przygotowań, tak? Sprawdzenie samego siebie w rywalizacji wśród kolegów, fachowców, tak? Bo u nas jednak nie trafiają ludzie przypadkowi. To są kucharze, szefowie kuchni najwyższego lotu.
E, Dochodzą goście, widownia, kamery, wywiady, oświetlenie, także to wszystko powoduje pewien stres. No i muszą sobie z tym radzić, tak? I ten, kto sobie z tym poradzi najlepiej, no po prostu wygrywa. Składową wygrania czasami jest i, i e, smaczne danie przede wszystkim, ale i mocne nerwy, nie oszukujmy się, tak to jest. Mając piękne danie, smaczne danie, ale nerwy czasami zawodzą i w ostatnim momencie z czym się wyłożymy, no i mimo dobrego przygotowania, no jest klapa. A ten, który wygra, no jednak jest tym najlepszym. To jest niesamowity prestiż.